Bóg jest dobry dlatego, że chce. Nie musi, ale chce. On okazuje miłosierdzie dlatego, że chce. I widzicie, Bóg przyjął ciało, czyli cierpienie i śmierć, nie dlatego, że musi, ale dlatego, że chce. Chce pokazać mi, jak daleka, jak daleko sięga miłość. Jego miłość do mnie. Uwielbiam Cię, Jezu. Uwielbiam Cię, Jezu, w tym, że pokazujesz mi, jak daleko sięga Twoja miłość. W tym, że w Tobie widzę swoją wartość.